Szczęść Boże, siostry i bracia. Enoch, Kolumbia, 28 lipiec 2021 roku. Orędzie Jezusa Eucharystycznego. Niech mój pokój będzie z wami, moje umiłowane dzieci. Dzieci moje, zbliżają się dni udręki, spustoszenia i głodu. Ta ludzkość nie chce mnie słuchać. Bez względu na to, ile ją wzywam poprzez moje narzędzia, aby się nawróciła, wciąż odwraca się do mnie plecami, a nie twarzą. Moje ostrzeżenie zastanie ogromną większość nieprzygotowaną. Wszystko opisane w Piśmie Świętym na ten czas wypełnia się w całości. Trwa odliczanie do końca czasu mojego miłosierdzia. Wystarczy tylko, by przyszło ostrzeżenie i cud, by ustąpił miejsca mej sprawiedliwości. Znaki na niebie stały się intensywniejsze. Przemiana stworzenia narasta. Objawienia i manifestacje niebieskie dzieją się jak nigdy przedtem nie widziano na ziemi. Znaki i manifestacje nieba wzywające ludzkość do nawrócenia. Jednakże ona pozostaje w duchowym letargu. Biedne dusze letnie i grzeszne, moje przebudzenie sumień zastanie was w letniości i grzechu i nie będziecie mieć czasu, żeby się nawrócić. Umiłowane dzieci, czuję się coraz bardziej osamotniony w moich tabernakulach. Bardzo nieliczni są ci, którzy przychodzą, by mnie odwiedzić, tylko ci sami, co zawsze. Miłość miłości wkrótce odejdzie. I co będzie z wami, grzeszna ludzkości? Kiedy przyjdą dni spustoszenia i ohydy w moich świątyniach? Kiedy będę profanowany i wyrzucany z mych domów, a mój codzienny kult będzie zawieszony z powodu spustoszenia i ohydy. Mówię wam, nie znajdziecie mnie już w moich tabernakulach, abym was pocieszył. Opanuje was rozpacz, ludzkości niewdzięczna i grzeszna, i władca mroków zagrabi waszą duszę.
Nawrócenie, nawrócenie, pilne nawrócenie. O to was proszę, grzeszna ludzkości, przebudźcie się z waszego duchowego letargu, ponieważ dni mego miłosierdzia są już odliczane do końca. Pamiętajcie, nie chcę waszej śmierci, ani się nie cieszę waszym cierpieniem. Moim pragnieniem jest, żebyście żałowali za grzechy i się nawrócili z serca, abyście jutro mogli się radować życiem wiecznym. Przychodźcie, by mnie odwiedzić, dzieci niewdzięczne. Nie przechodźcie z dala od moich tabernakulów. Zostało mi już bardzo mało czasu pozostawania z wami. Kiedy moje świątynie zostaną zamknięte na stałe pod pretekstem różnych pandemii, wówczas synowie ciemności w służbie mego przeciwnika zniszczą moje domy i sprofanują moje tabernakula. Wypełni się wtedy proroctwo Daniela, który mówi o tym smutnym wydarzeniu. Przez 3 czasy i pół czasu nie będę już z wami, dzieci niewdzięczne. Jednakże mój lud wierny będzie mógł mnie odnaleźć w mej matce. Ona będzie tabernakulum, w którym będę pozostawał w owych dniach spustoszenia. Biegnijcie więc, by się obmyć, o grzeszna ludzkości, w sadzawce przebaczenia i miłosierdzia. Poszukujcie jak najszybciej jednego z moich kapłanów i odbądźcie dobrą spowiedź z całego życia. Karmcie się moim ciałem i moją krwią najczęściej jak możecie. Nawróćcie się z serca u stóp mego tabernakulum i zapewniam was, że jak dla syna marnotrawnego, tak również urządzę ucztę z powodu waszego powrotu. Dzieci moje, posłuchajcie z całą uwagą tego, co wam powiem przez mojego proroka Enocha. Tym wszystkim, którzy z braku wiedzy, wiary czy z lęku się zaszczepili, a są owieczkami mego stada, mówię wam, nie lękajcie się, gdyż jest dla was nadzieja.
Jeśli odmówicie z wiarą koronkę do mej przenajdroższej krwi i ran, razem z litanią do mej krwi, jako nowennę, i poprosicie mnie, aby moja krew zniszczyła szkodliwy skutek szczepionki w waszym ciele, to uwolnię was przez moje miłosierdzie od jej negatywnych efektów i opieczętuję was moją krwią. Umiłowane dzieci, potęga mojej chwalebnej krwi i ran jest najlepszym antidotum przeciw jakiemukolwiek wirusowi, zarazie czy pandemii. Odmawiajcie modlitwę do mojej krwi rano i wieczorem, rozciągając ją na wasze dzieci i bliskich. Zapewniam was, że jeśli będziecie ją odmawiać z wiarą, to żaden wirus, zaraza ani pandemia nie będzie mogła zrobić wam krzywdy. Pokój mój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Żałujcie za grzechy i nawróćcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Boże. Wasz Mistrz, Jezus Eucharystyczny, oblubieniec, który nie jest kochany. Dajcie poznać, dzieci moje, całej ludzkości te orędzia zbawienia. Siostry i bracia, w wielu orędziach mówi się o nadchodzącej ohydzie spustoszenia, o której mówił prorok Daniel i sam Jezus w mowie eschatologicznej. Możemy to znaleźć w Mateuszu 24:15. I o pozbawieniu nas dostępu do prawdziwej Eucharystii. Dlatego słowa o tym, że Maryja będzie dla nas żywym tabernakulum, którym przecież jest, są dla nas wielką pociechą. Wykorzystajmy te resztki czasu miłosierdzia, jaki nam pozostał, by się szczerze nawrócić, wyspowiadać i tak przygotować na nadchodzące ostrzeżenie. Kochajmy Jezusa, miłość niekochaną. Jesteśmy Mu to winni. Innym pocieszającym słowem jest to szczepionka na COVID-19. Krew Chrystusa jest nieskończenie potężniejsza od jakiejkolwiek broni biologicznej, wirusa, bakterii czy proteiny.
Teksty odnośnych koronek możemy znaleźć w internecie. Pamiętajmy, żeby odmawiać podane modlitwy z wiarą, to znaczy nie na sposób magiczny, tylko jako wejście w bliskość z Jezusem, w otwarciu na Jego miłość i jako pokorną prośbę o Jego łaski.